Literatura ze środka Europy. Podcast okołoksiążkowy. Dzień dobry. Miło mi bardzo Państwa powitać po raz kolejny. Marcin Piotrowski, podcast Literatura ze środka Europy. Zapraszam Państwa na kolejne spotkanie z literaturą środkowoeuropejską. Dawno nie było rzeczy ze Słowacji i dzisiaj jest, dlatego że dzisiaj chciałem Państwu opowiedzieć o książce Jana Púčka Małe Karpaty. Wędrówka po prawdziwej i wymyślonej krainie. Książka ukazała się nakładem wydawnictwa Czarne w serii Sulima. Książkę przełożył pan Andrzej Jagodziński. No i jeżeli znacie Państwo serię Sulima, to są te bardzo skromne okładkowo książki niewielkie, miękka oprawa, białe, czarno-białe zdjęcie. To mam wrażenie, że książka Jana Púčka do tej serii idealnie pasuje. Po prostu idealnie ona do tego, o czym ta seria opowiada, jak są wybierane tytuły, to ta książka świetnie tam pasuje. To nie jest książka długa, to jest trzydzieści tekstów, nie za długich. trzydzieści tekstów, które łącznie dają około dwieście pięćdziesiąt stron lektury, więc no, z prostej rachuby wynika, że to są teksty naprawdę krótkie. I są to teksty, powiedziałbym, dosyć specyficzne. A może nawet nie jakoś bardzo specyficzne, może to jest niewłaściwe słowo. To są teksty spójne i to są teksty, które mnie zaskoczyły, bo spodziewałem się trochę czegoś innego. Jan Púček się u mnie jeszcze nie pojawiał. Tak jak wspomniałem, mam zakolejkowaną jego książkę wcześniejszą, która ukazała się nakładem Książkowych Klimatów. No ale jeszcze się nie doczekał i mam wrażenie, że Małe Karpaty ucho igielne niejako wywołają i że teraz będzie wcześniej, teraz będzie szybciej, no bo wreszcie jest jakiś konkretny powód. Dwa słowa może o tytule. Małe Karpaty to jest pasmo górskie w Słowacji. I to jest w ogóle bardzo ciekawa historia, bo kiedy byłem w Bratysławie i gdzieś tam spacerowaliśmy z Weroniką Gogolą, to ona powiedziała mi: zobacz tutaj, popatrz na te góry. Te góry to są Małe Karpaty. One tutaj się zaczynają. I nie da się tego opisać inaczej niż zaskoczeniem, bo widzicie Państwo z jednej strony równinę, I z tej równiny, z takiej prostej, gładkiej równiny nagle pojawia się jakaś mała górka, potem większa, potem większa. I Weronika mówi, zobacz, one tu się zaczynają. To jest pierwsze wzniesienie tego pasma. I muszę przyznać, że pierwszy raz w życiu coś takiego widziałem. Nie góry jako takie, tylko początek pasma górskiego. Pierwszą górkę, pierwszy wzgórek Małych Karpat. Więc Małe Karpaty gdzieś także u mnie wywołują jakieś wspomnienia. To też mój tekst również mógłby znaleźć się w książce Jana Púčka, gdyby ze mną porozmawiał. Bo te teksty, które tutaj Państwo znajdziecie, to są teksty, oczywiście wszystkie autorstwa Jana Púčka, ale to są teksty bardzo zróżnicowane. Dlatego, że z jednej strony znajdziecie Państwo tutaj, powiedzmy, mini reportaże historyczne, które bardzo interesujące są dla mnie. I przyznam, że spodziewałem się więcej czegoś takiego. Nie mogę powiedzieć, że odczuwam niedosyt, bo ta książka dała mi też inne rzeczy, ale te historie o rodzie Palfich, te historie o drwalach niemieckich, Hunckarach, ludziach sprowadzonych w osiemnastym wieku, żeby tam mieszkali, żeby mieszkali w górach, w małych skupiskach, właściwie w pojedynczych chatkach, żeby mieszkali, żeby wycinali i żeby dbali o te lasy. Ta historia jest fascynująca. Zupełnie nieznana, mam wrażenie, w Polsce. No my mamy oczywiście inne mniejszości mieliśmy, inne historie tego typu, ale ta była fascynująca. Ludzie, którzy żyli tam przez lat prawie dwieście, z pokolenia na pokolenie, w odosobnieniu i którzy nagle dowiedzieli się, że do tego państwa po drugiej wojnie światowej nie pasują. Nagle dowiedzieli się, że są mordercami i Niemcami z trzeciej Rzeszy, bo mówili po niemiecku, bo ich rodzice mówili po niemiecku, bo ich dziadkowie mówili po niemiecku, bo ich pra, pra, pradziadkowie zostali przez Marię Teresę tam osadzeni. I Hunckarowie będą się w tej książce pojawiać wielokrotnie, będą się pojawiać na poziomie takiej kultury materialnej, ale także na poziomie ludzkim, dlatego że ich potomkowie także w tej książce się pojawią. Osoby, które jeszcze żyją, osoby, które dziedziczą na przykład tylko niemieckie imię, ale dowiadują się od innych, że są faszystami na przykład. Mentalność Europy Środkowej to jest ciekawa historia. Pomijam. Wątek Hunckarów jest jednym z przykładowych wątków, które nazywam reportażem historycznym. Poza reportażem historycznym jest sporo w tej książce tekstów, które właściwie ocierają się o opowiadania.
Są to opowiadania bardzo poetycko napisane o pojedynczych ludziach. To są historie, które jeżeli przeczytamy całe, to na przykład nagle odkryjemy, że historia wydarza się w latach dwudziestych. Albo że historia dotyczy lat sześćdziesiątych. Są one napisane w ten sposób, że każda z nich ma innego narratora, a właściwie narratora ma jednego, ale to są różne osoby w nich przedstawione, różne historie, różne sposoby opowiedzenia tego. Bardzo pod tym względem ta książka jest zróżnicowana. Sporo jest też takich opowieści, które nazwałbym wajrakowatymi i to jest wielka zaleta tej książki, bo to, jak Ján Púček o tej przyrodzie opowiada, to widać, że po prostu te rzeczy kocha. I jest w tej książce sporo zachwytu nad takimi najprostszymi rzeczami. Kiedy wypisywałem sobie takie cztery tematy, które najczęściej się tutaj pojawiały, to poza rzeczonymi hundskarami jest tam drzewo. I drzewo mam wpisane właściwie jako pierwsze, jako otwierające tę listę. Drzewa, lasy, zieleń. Wokół tego tutaj nie chcę powiedzieć, że wszystko się kręci, ale to są elementy, które są cały czas tutaj obecne. Poza tym drzewem, lasami jest mapa. Bo skoro mowa tutaj o wędrówkach po krainie, no to nie sposób wędrować po krainie, kiedy nie ma się mapy. I mapy różnego typu pojawiają się no, w połowie tych tekstów. Te mapy są tam wkomponowane, to jest, są, czasami są teksty wręcz o mapach starych, o mapach nowych, o mapach w skali jeden do jeden, o przetarciach na mapach i tak dalej, i tak dalej. No, sam obiekt mapy, wędrówki, mapy fizycznej bardzo jest rzeczywiście wdzięczny i znajduje to w tych tekstach gdzieś ujście, bo ta mapa jest obecna. Trzecim przedmiotem, który tutaj jest, czy zjawiskiem, właściwie nie wiem, przedmiotem chyba, to jest przedmiot, jest kolej wąskotorowa. Temat kolei w Czechach pojawiał się u mnie wielokrotnie. Tematu kolei na Słowacji nigdy nie było. Natomiast historia kolejki wąskotorowej, historia kolejki zbudowanej przez rodzinę Palfich, to byli tacy ziemianie, arystokracja, którzy bardzo w tamtym terenie aktywnie działali, którzy no, cywilizowali go, którzy byli właścicielami jego, którzy go rozbudowywali.
Więc historia kolejki przeplata się z historią rodziny Palfich, ale ta kolejka jest trochę szansą na opowiadanie różnych innych historii, bo ta kolejka opowiada o tym, kiedy była budowana, ale także fakt, że jej nie ma, powoduje, że można wybrać się na wędrówkę śladami tejże kolejki, przecinkami leśnymi, żeby zastanawiać się nad tym, jak to zostało zbudowane, jak ta kolejka jeździła, co myśleli ludzie. I ta kolejka w ogóle, ta wąskotorówka też jakoś mocno wpisuje się dla mnie i w Europę Środkową, i w kontekst tej Soliny, i w kontekst tych lasów, tej przyrody, bo to jest taki przemysł rzemieślniczy, taki przemysł na małą skalę. To nie jest wielki pociąg, który przejedzie, tylko to jest mała kolejka, która jeździ, aczkolwiek, aczkolwiek trzeba jasno powiedzieć, że autor zastanawia się, no teraz za nią tęsknię, ale co byłoby, gdybym tutaj żył te osiemdziesiąt lat temu i ta kolejka cały czas by mi jeździła, przeszkadzałaby mi w wędrówce. Kolejka więc tutaj jest. To, czego w tej książce nie ma, nie ma zupełnie, to nie ma zupełnie polityki. To jest jedna z niewielu książek o Słowacji, która jest całkowicie odcięta od polityki i wątków politycznych. Pojawiają się jakieś komentarze na temat społeczeństwa, ale to są komentarze, które są ponadpolityczne, bo fakt, że w lesie znajduje się śmieci albo pod miastem znajduje się działki, w których pracowicie ktoś wyciął wszystkie drzewa, ale obsadził je sobie tujami, po czym ścina trawnik do dwóch centymetrów, to to jest zjawisko nie polityczne, tylko społeczne. Natomiast tutaj polityki nie ma. Pojawiają się oczywiście wątki polityczne w kilku tekstach, no bo nie sposób, żeby się nie pojawiły, jeżeli mowa o drugiej wojnie światowej. Ale także, i to jest też ciekawe, ta książka pokazuje ogromną odrębność doświadczeń słowackich z okresu drugiej wojny światowej. Bo pomyślmy sobie, co byłoby, gdyby tego typu historię snuć o jakimś fragmencie Polski. Nie sposób byłoby opowiadać tego bez opowiadania, co wydarzyło się w latach trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć. A tutaj można. A tutaj można, mimo że nie są to opowieści budujące, bo echa są, bo druga wojna światowa jest wspomniana tak, że no, było jak było, nagle zniknęli Żydzi. Nagle zniknęła właścicielka sklepu. I tyle. Nic więcej. Tu nie ma wojny, tu nie ma okupacji. Tu gdzieś są Niemcy, którzy pod sam koniec się pojawiają, ale właściwie są gdzieś w tle. To jest coś, co bardzo wyraźnie odróżnia tę książkę od naszych polskich doświadczeń. I to jest szalenie interesujące, że dwieście kilometrów od granicy polskiej mamy coś tak zupełnie innego.
To jest książka bardzo kameralna, bardzo spokojna. To jest rzeczywiście taki bardzo osobisty przewodnik po miejscach, po paśmie górskim. I ten element przewodnikowy, powiedzmy, jest czymś, co akurat dla mnie było najmniej interesujące, bo no, to były, nie ukrywajmy, nieznane lokalizacje, nieznane szlaki, więc wątek turystyczny jest, był dla mnie zbędny. Natomiast to jest jeden z wątków po prostu, ale dołożone są te wszystkie fascynujące historie. Historie o krzyżach, o domach, o magazynach, o kolejkach. Są też tutaj, proszę Państwa, historie o zwierzętach i jako przykład trochę narracji Jana Puczka, żebyście Państwo zorientowali się, czy mieli szansę jakoś poczuć, jak ta książka jest napisana, to pozwólcie, że przeczytam Państwu fragment opowiadania, które zatytułowane jest Przeciąg na ścieżce. W ogóle przeciąg na ścieżce, bardzo podobał mi się metafora tego, kiedy idzie się jakimś lasem i wchodzi się na ścieżkę, którą wieje wiatr i czuje się tak, jak ten wiatr po plecach spoconych gdzieś przemyka. Bardzo, bardzo piękne. No i pozwólcie Państwo, że przeczytam teraz mały fragmencik. Filip twierdzi, że to miejsce naprawdę jest bardzo szczególne i obdarzone siłą. Kiedy rano wychodzi na spacer ze swoim białym psem Polarką, przeklina i cierpi przez cały czas, kiedy wspina się obok głównej drogi w stronę Hajczka. Ale gdy tylko przejdzie już przez cmentarz i za Kalwarią wskoczy na tę polną ścieżkę, wszystko się nagle rozpogadza. Jakby kilka kroków w tym kawałku świata całkiem wyczyściło mu umysł. Co na tej polnej drodze jest takiego wyjątkowego? Może to, że w tych właśnie miejscach stała kiedyś pierwotna wioska, dawny Trzcin, siedziba Machalów, Mocidlany. Życie już dawno wsiąkło tu w glebę, lecz czasem się jeszcze odezwie. Trudno dziś sobie wyobrazić jakieś chałupy na polach, które przez całe wieki są orane, a tym bardziej całą uliczkę, a jednak wszystko tu kiedyś stało. W pobliżu starego kościółka, na górce, która nosi nazwę Mocidlowi, niedaleko grobów, spośród których na co trzecim widnieje nazwisko Machala. Bo tam niżej, niżej były tylko mokradła i bagna, sześciła trzcina, która do dziś potajemnie wypija wodę ze wszystkich ogrodowych jeziorek. A na takiej ziemi człowiek z trudem może się zakorzenić.
Na temat Hajiczka krąży cała masa legend. O cudownej figurce Marii Panny, która uzdrawiała chorych, chromych i ślepych, o leczniczej wodzie siarczkowej ze studzienki, o tajemniczym przesuwaniu materiału budowlanego podczas budowy kapliczki, o biednym bosym mężczyźnie w czarnym płaszczu, który w środku zimy objawił się dzieciom podczas ich zabawy na sankach. Coś jeszcze? O, oczywiście o złodziejach, którzy ukradli z kaplicy starą rzeźbę Piety z lipowego drewna, chcąc ją sprzedać do Austrii, ale w ciągu roku spotkała ich kara. Jeden stracił nogi, a drugi życie. Albo o chłopcu, który kiedyś wdrapał się na stary dąb, aby wybrać jaja z wroniego gniazda. Spadł z drzewa z jajem w zaciśniętej piąstce. Chłopiec zmarł, a z jajka po chwili wykluła się mała, różowa, nieopierzona wrona. Są jeszcze legendy miejscowego rzeźbiarza Skali, który przy drodze do Hajiczka sadzi jedno obok drugiego drzewka nowej alei, pogodzony z tym, że już nie dożyje chwili, kiedy drzewka zakwitną. Niedawno opowiadał mi o nocnych orgiach dzików, jakie rozgrywały się pod dziką gruszą na skraju Hajiczka. Przejrzałe, drobne owoce spadły w wyjeżdżone przez traktor kolejny, sfermentowały tam i zwabiły małą czeredę dzików. Dwie stare świnie zaczęły się paść i energicznie odpędzały od siebie młode. Ale w miarę zjadania gruszek ich chód stawał się coraz bardziej niepewny, aż w końcu się przewróciły. Trwało to ledwie z dziesięć minut i stare dziki były w sztok pijane. Wtedy ten przysmak zaczęły zjadać młode sztuki i scenariusz się powtórzył. A Skala tam stał, obserwując stado napranych dzików i nie mógł od siebie odpędzić myśli, że coś takiego widział też wśród ludzi. W taki sposób pisze Jan Púček. Teksty, które Państwo tu znajdziecie, to są teksty zasłyszane, wyczytane. W podsumowaniu tej książki autor dziękuje osobom, które były dla niego inspiracją, które dzieliły się z nim swoimi historiami, które dzieliły się z nim swoimi fotografiami, swoimi opowieściami, były dla niego przewodnikami, zabierały go. Autor mieszkał w tym miejscu przez trzy lata i to widać. To wszystko w tej książce Państwo znajdziecie. Wątkiem jeszcze jednym, który pomyka gdzieś tutaj, ale, ale jest jednak obecny, jest pewien, nazwijmy to, wątek rodzicielski.
Ján Púček w części tych wypraw bierze udział z synem. Syn ma kilka miesięcy, nosi go w nosidle, ale z nim rozmawia. I ten wątek relacji, relacji ojciec-syn, takiej bardzo początkującej, też jest tutaj obecny i też nadaje tej książce takiego ogromnego ciepła. To jest bardzo ciepła książka. Książka, która opowiada o egzotyce, egzotyce bardzo bliskiej, egzotyce nam nieznanej, chociaż nie mam wątpliwości, że gdyby dobrze poszukać, to bardzo podobne historie znajdziemy też w Polsce. No bo przecież bycie czy mieszkanie w miejscu trochę zapomnianym, trochę na uboczu, daje szansę na znalezienie tego typu historii wszędzie. Ja przeczytałem sobie Małe Karpaty z ogromną, z ogromną przyjemnością. Nawet dozowałem sobie to opowiadania, żeby no nie przeczytać tego naprawdę w dwa wieczory, bo to tak trzeba uważać, bo <laughs> naprawdę po kilka stron niektóre i łatwo po prostu się ponieść. Przeczytałem, mogę Państwu polecić, w szczególności osobom w naturalny sposób, które interesują się Słowacją, ale jeżeli w ogóle śledzicie Państwo serię Sulima i ją lubicie, to to jest książka, która, jak mówię, do tej serii idealnie pasuje. Zapraszam Państwa do słuchania poprzednich odcinków podcastu. Ja powrócę do Państwa wkrótce. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Do usłyszenia.